Zapraszam Was na baśń braci Grimm Trzy świnki. Dawno, dawno temu trzy małe świnki mieszkały z mamą w małym domku. Kiedy podrosły, opuściły dom rodzinny, aby rozpocząć dorosłe życie i wyruszyły w świat. Każda z nich chciała poszukać dla siebie najlepszego miejsca na ziemi na swój własny dom. Gdy najstarsza świnka wędrowała, spotkała człowieka wiozącego słomę z pola. Przywitała się grzecznie i poprosiła go, aby sprzedał jej trochę słomy do budowy domu. Człowiek się zgodził, więc świnka raz dwa wzięła się do pracy. Nie minęło dużo czasu i słomiany domek był już gotowy. Świnka zadowolona z siebie zamieszkała w nowym domku. Niedługo potem przechodził tamtędy wilk. A że miał dobrego nosa, od razu wyczuł, że w środku mieszka świnka. Zapukał do drzwi i powiedział: Świnko, świnko, otwórz drzwi i wpuść mnie, proszę. Świnka zajrzała przez szparkę i zobaczyła wilka. Przestraszyła się i odpowiedziała: Nie wpuszczę cię, wilku, bo mnie zjesz, idź sobie stąd. A wilk na to: Bo jak chuchnę i dmuchnę, twój domek rozsypie się w pył. I tak też zrobił. Chuchnął, dmuchnął, domek rozsypał się w pył, a sam wilk porwał świnkę do swojej kryjówki w lesie. Gdy średnia świnka wędrowała, spotkała człowieka wiozącego chrust z lasu. Przywitała się grzecznie i poprosiła go, aby sprzedał jej trochę chrustu do budowy domu. Człowiek się zgodził, więc świnka raz dwa wzięła się do pracy. Minął dzień i domek był gotowy, a zadowolona z siebie świnka mogła w nim zamieszkać. Niedługo potem przechodził tamtędy wilk. A że miał dobrego nosa, od razu wyczuł, że w środku mieszka świnka. Zapukał do drzwi i powiedział: Świnko, świnko, otwórz drzwi i wpuść mnie, proszę. Świnka zajrzała przez szparkę i zobaczyła wilka. Przestraszyła się i odpowiedziała: Nie wpuszczę cię, wilku, bo mnie zjesz, idź sobie stąd. A wilk na to: Bo jak chuchnę i dmuchnę, twój domek rozsypie się w pył. I tak też zrobił. Chuchnął, dmuchnął, domek się poruszył, ale wciąż stał. Jeszcze raz chuchnął, dmuchnął, domek rozsypał się w pył, a sam wilk porwał świnkę do swojej kryjówki w lesie.
Najmłodsza świnka wędrowała tak długo, aż doszła do cegielni. Przywitała się grzecznie, kupiła cegły na swój dom i raz dwa wzięła się do pracy. Minęło kilka dni i domek był gotowy, a zadowolona z siebie świnka, choć bardzo zmęczona ciężką pracą, w końcu mogła w nim zamieszkać. Niedługo potem przychodził tamtędy wilk. A że miał dobrego nosa, od razu wyczuł, że w środku mieszka świnka. Zapukał do drzwi i powiedział: Świnko, świnko, otwórz drzwi i wpuść mnie, proszę. Świnka zajrzała przez dziurkę i zobaczyła wilka. Przestraszyła się i odpowiedziała: Nie wpuszczę cię, wilku, bo mnie zjesz, idź sobie stąd. A wilk na to: Bo jak chuchnę i dmuchnę, twój domek rozsypie się w pył. I tak zrobił. Chuchnął, dmuchnął, ale solidny domek nawet nie drgnął. Jeszcze raz chuchnął, dmuchnął, a domek nadal stał. Dmuchał i chuchał, chuchał i dmuchał i tak z dziesięć razy, może i więcej, a domek jak stał, tak stał. Wilk się rozzłościł, stracił jednak dużo siły, więc wrócił zrezygnowany do lasu. Następnego dnia przybiegł wilk i zapukał do świnki, udając bardzo miłego i przyjacielskiego wilka. Świnko, świnko, chcesz parę główek kapusty? Mogę cię zaprowadzić i pokazać, gdzie rośnie. A gdzie to jest i kiedy przyjdziesz, aby mnie tam zaprowadzić? Zapytała świnka. Kapusta rośnie koło strumyka. Przyjdę po ciebie jutro o dwunastej, odpowiedział wilk. Na drugi dzień świnka wstała bardzo wcześnie rano, poszła nad strumyk i nazbierała sobie trochę kapusty. Gdy przyszedł wilk, powiedziała, że już nie potrzebuje, bo zdążyła jej sobie sama nazrywać. Wilk był zły, ale nadal udawał miłego. Świnko, świnko, a może pójdziesz ze mną na jabłka? Są pyszne, takie soczyste i czerwone. A gdzie one rosną i kiedy przyjdziesz po mnie? Zapytała świnka. Jabłka rosną niedaleko młyna. Przyjdę po ciebie jutro o trzeciej, powiedział wilk. Następnego dnia świnka poszła do sadu dużo wcześniej, by zdążyć przed wilkiem. Jednak tym razem i wilk wybrał się tam przed czasem, aby świnka go nie ubiegła. Kiedy nadszedł, świnka siedziała właśnie na jabłonce, a gdy się zbliżył, potrząsnęła drzewkiem tak mocno, że jabłka posypały mu się na głowę i go przysypały. Świnka tymczasem szybko uciekła do swojego domku i wilk jej nie złapał.
Kolejnego dnia świnka poszła na targ i kupiła sobie wielki gar. Gdy wracała do domu, zobaczyła z daleka wilka. Przestraszyła się, że tym razem mu nie umknie i schowała się do gara. A że było to na górce, gar zaczął się toczyć z taką prędkością, że wilk nie widział, co tak pędzi na niego i uciekał przed nieznanym potworem jeszcze szybciej. Po kilku dniach, gdy wilk już ochłonął, po tym jak myślał, że goni go straszliwy potwór, znowu przyszedł do świnki. Świnka powiedziała mu, że to przed nią tak uciekał. Wtedy wilk tak się rozzłościł, że stracił cierpliwość i postanowił dostać się do domku przez komin. Nie wiedział, że świnka rozpaliła w kominku. Wpadł prosto na palenisko, popalił sobie strasznie futro, wyskoczył stamtąd jak z procy i uciekł daleko, daleko, tam gdzie pieprz rośnie. Świnka uwolniła swoje rodzeństwo z kryjówki wilka. Odtąd żyły wszystkie radośnie, a z czasem świnki wybudowały sobie nowe, solidne domki w sąsiedztwie.